Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
A dobra już.
Już?
Dzień dobry już.
Dzień dobry. E, no wszystko po staremu.
Co słychać? A co Wojtek taki spuchnięty?
Ząb boli jemu, ząb to podpuch, podpuch. Trzeba, jak zejdzie ropa, to trzeba będzie ruszać do dentysty.
A ty nie umiesz usuwać zębów?
Co?
Nie umiesz usuwać?
Chcesz wyrwać?
Dla jego?
Nie, do ciebie.
A ja, ja nie trzeba mi. Ja, by, ja...
Jak nie? O, o, ja też widzę, że u ciebie e, troszeczkę napuchnięta lewa strona.
Nic nie napuchnięte u mnie.
To wiesz, zaraz przyniosę narzędzie, młotek.
Ale ty umiesz?
Co?
Umiałbyś usunąć?
A czemu nie? Młotkiem w, e, w łeb?
Ale ja tak poważnie pytam.
Co?
Czy, czy ja tak poważnie pytam, czy umiałbyś?
A czemu nie? Kawałek nitki zaczepiasz?
Ona jak korzeń tam siedzi głęboko w dziąśle.
To z korzeniem się wyrwie.
To a jak zaczepisz nitkę?
A normalnie pętelkę się robi.
No jak go nie widać, w dziąśle siedzi.
Ale ja widzę.
Ty widzisz?
Ja widzę, ty nie widzisz, ale ja widzę.
I usuwałeś tak zęby już?
No, jak tam był na wsi, nie raz.
Tak?
Tak, tatuś brał nitkę, jako chyba białą, białą brał, taką mocniejszą do szycia.
Może ten szpagat taki, co snopki wiązali.
<laughs> Nie, nie, coś ty.
Nie?
Taka do szycia. Otwórz usta. Który ząb pokażę. Założy pętelkę. Założy, zaciśnie. Albo za klamkę to się robi. Nie?
Albo za ogon krowy. Też może.
Albo za ogon krowy, co mówisz, albo za konia.
Albo za konia.
I wiesz, i, a człowiek do drzewa stoi, przywiązany i uważaj.
I batem go.
E, batem po koniu. No, pum! A, tylko, a! I co? A już nie ma. Zobacz, gdzie, gdzie ząbek twój.
No to dlaczego mu nie pomożesz?
Co?
Dlaczego mu nie pomożesz?
A konia nie ma.
Konia nie ma.
Aha, no zobacz.
To do, do lasterki przywiąż.
Nie ma haka.
Do lusterka.
O tak, on szarpnie lusterko mnie i połamie. To ja do twojego do lusterka przy, przywiążę. Ha?
Może być. Jak on się zgodzi, to dawaj.
To już pytaj się. No.
A, nie, on cierpi, widać. A jak tam, co tam dzisiaj robiłeś? Gdzie ty dzisiaj byłeś?
Oj, powiem, średnio się czuję, może że i taka ciepłota gorąco trochę do, do piewa, jak tak powiem, do, dociska, a druga sprawa, że powiem, że troszeczkę może i ten zastrzyk też, wiesz,
A to dzisiaj byłeś na drugim zastrzyku, tak?
tak, już więcej nie będę, tak, i trzeba będzie iść do rejonowej lekarki, żeby e, dyplom dała.
Już nie. Dyplom, tak?
Tak.
Ukończenia kursu tego, tak?
Taki europejski dyplom, że e, co?
Ukończyłeś ten kurs. Że ukończyłeś ten kurs.
Tak.
Dwa zastrzyki.
No.
To teraz możesz wyjeżdżać za granicę.
Mogę wyjechać.
To gdzie jedziesz?
Do Włoch.
Do Włoch?
A zapoznałem sobie kobietę.
Jaką?
Darię.
Darię?
We Włoszech mieszka.
A gdzie zapoznałeś?
Tutaj przyjechała. Ja idę do Białegostoku. Podjechała. Wiecie ten blok nowy, co postawili?
Ale...
Na Szkolnej.
Nie, nie wiem. No mniejsza z tym.
Po prawej stronie zaraz tutaj na końcówka dwunastku ósemki.
No to wiem, no.
Ten duży blok.
No.
Znasz?
No znam.
Widziałeś, nie?
Tak.
To tutaj się na parkingu zatrzymała. Wszyscy.
A ty, a co ty tam szedłeś tamtędy?
Co?
Szedłeś tamtędy?
Ja od parku szedłem.
Aha.
Szedłem do Carrefoura i jeszcze gdzieś szedłem. A, na pocztę. Bo było do wezwania, ale puste. Ktoś listonosz rzucił jakieś, czy jeszcze młoda listonoszka przed tym starym.
A może to na innej poczcie?
Co?
Może na innej poczcie, nie?
Nie, nie, bo one wiedzieli, bo tam yy, pisze jaka poczta odbiór. I ja poszłem, pojechałem autobusem, zajechałem. Pierwsze zajechałem do sklepu, kupiłem sobie napoju, wiesz, bo gorąco jak piorun, to z lodówki kupiłem, wiesz, o widzisz, tak gorąco, że nie mogę gadać, aż pocę się po prostu, potleję. I powiem co, pojechałem pusto, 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 nic, nic nie było i powiem tobie, że idę, idą kobieta, dwóch mężczyzn i syn. Syn się nazywa Mieszko Pierwszy, tak jak kiedyś było e, króle.
To tak ma na imię, tak?
No. I co? Ucałowała mnie, przywitała się.
W co?
A to już mój interes.
W interes?
Co?
W interes?
Nie. Ale mówię, ty zapytałeś się, w co pocałowała, tak?
Aha, no, no, no tak, tak.
W policzek. Jeden, drugi, ja ją pocałowałem w policzek. W rękę pocałowałem i ona zaczęła gadać. I córka jeszcze była.
To w jakim wieku ta pani Daria?
Ona już starsza kobieta, jeśli lat może czterdzieści pięć, czterdzieści sześć. Tak o. A córka A może jeszcze starsza, wiesz. Fajna córeczka, Ewa się nazywa.
To która bardziej się podobała? Daria czy Ewa?
Ewa. E, e,
Ewa, Ewa bardziej? Ba- bardziej tobie pasowałaby?
no, ja z Ewą e, właśnie się zapoznałem, jej córką, a to mama była, Daria.
Aha. Kurde, jakie u ciebie komary, jak konie.
Wiesz. I wiesz co? Ja kupiłem od, od komarów, od wszystkich, zaraz przyniosę prysznic sobie. I wiesz, zapoznaliśmy się na chodniku i powiedziała, że ona we Włoszech mieszka, blisko e, świętej pamięci Jana Pawła drugiego, blisko placu, mówi, blok, stoi e, okno, jak otwieram, na vis-a-vis plac e, Jana Pawła drugiego.
O!
I, i jest nazwany, e, kiedyś inaczej plac nazwany, a teraz już ten papież, e, kurczę, zapomniałem jego imię, jak tego papieża?
Kazimierz.
Papieża!
No nie Kazimierz?
<laughs> Jak się Kazimierz? Nie zmarłego papieża, tylko Karola Wojtyły, tylko Jana Pawła drugiego, co teraz jest?
Franciszek.
O, Franciszek. O, to zrobił, że e, plac Jana Pawła drugiego nazwał. I stoi pomnik naszego Ojca Świętego. No i mówi, jak bez przerwy otwieram, to bez przerwy patrzę na jego pomnik Jana Pawła drugiego. Patrzę, odmawiam tego, bo wierzący.
To byś tam mógł zamieszkać.
Co?
Byś mógł tam zamieszkać.
No, jeszcze mnie raz zaprosili, mnie zabiorą. Omówienie sprawy.
To wy wszyscy wyjeżdżacie. Wojtek do Holandii, ty do Włoch.
<laughs>
Co to jest? A kto tu będzie pilnował tego przybytku?
Ty. Ty.
Ja?
No.
A już tam ja.
A co, nie chcesz dobytku pilnować?
Nie chcę, nie chcę.
A, ale na stałe.
Nie chcę, nie potrzebuję.
Bo ja jak pojadę już, już na stałe wyjadę.
I co ty tam będziesz robił?
Co?
Co tam będziesz robił?
E, Ewa ma e, fabrykę.
Czego?
Zakład ma, inaczej.
Co produkuje? Bo Wojtka to okna.
Co?
Wojtka to okna, tak? Paulina produkuje.
<laughs> I, i okna produkuje.
A, pa, a ta twoja pani Daria?
Nie będę mówić, co produkuje tak, i, i, i tak dalej, że...
Ale będziesz nadzorcą, tak?
Co?
Nadzorcą będziesz. Na, nadzorcą?
Tak. Jak będę, jak będę mężem jej, Ewy, a bardzo mi się on dla, dla niej ja się podobał, bo się zapytałem, to powiedziała tak.
Tylko pamiętaj, wspólnota małżeńska ma być.
Co?
Wspólnota małżeńska. Gdyby w życiu się nie układało, to potem połowę majątku tobie ma oddać.
Wiem.
No.
Wiem. I, ale ja nie jestem taki. Ja będę ją kochać i koniec, i szanować.
No kobieta zawsze kocha się i szanuje. Jak będę, bo ona chce czym prędzej wyjść za mąż i znaleźć sobie mężczyznę, żeby żyć z mężczyzną i tak dalej. I e, ona zapytała swojej mamy, czy wyraża zgodę na to. Mama powiedziała tak.
Czyli ta Ewa.
Nie, Daria.
Daria.
Daria, mama Daria. A to ja będę się żenić się Ewą.
Z Ewą. A Ewa ma lat?
Rozumiesz? Co?
A Ewa ma lat w jakim wieku?
No, troszkę młodszy ode mnie.
Troszkę młodsza od ciebie, tak?
Tak. O, ode mnie.
Ty kurde.
Wiesz, i e, ma trzy samochody.
Ty dwa.
Co?
A ty dwa.
E, mówię, że Lublin zabierzemy, a ten e, Opel Astra pójdzie na, na sprzedaż też. Ma klienta, który kupi tam we Włoszech i mówi, o, takie samochody skupuje i ma ten, jak się nazywa, nie komis, tylko a co kolekcjonuje, kolekcjon, kolekcjonio, kolekcjonio,
Ale to zobacz. Kolekcjoner.
<laughs> no, samochodów, wiesz, i mówił, bardzo chętnie, e, ona zadzwoniła, mówił, bardzo chętnie kupię od pana Krzysztofa.
A ty, Krzysiek, jakbyś zabrał Lublina, to go przerobić na tego Papa Mobile.
Co?
Przerobić na Papa Mobile.
A czemu?
No a co, jak Lublina byś zabrał?
Nie. E, mówi, będzie towar wozić on. Kierowca będzie jeździć.
Aha. Towar wozić, tak?
No. Mówi, będzie wozić towar, jeszcze dłuższy zrobimy, przerobimy trochę na trzy, jeszcze dłuższy będzie e, i tak dalej. Kabina będzie nie dwu, nie dwu, tylko cztero będzie e, i, i tak dalej. Mówi, można przerobić. Mówi.
No to ty byś sam zrobił to.
Co?
Sam byś zrobił.
Ewa mnie powiedziała, a po co? Jak ja mam, mówi, mechaników, nie mechaników, to po co? Ty nie będziesz się dotykać, tylko będziesz rządzić. Będziesz chodzić sobie. Ty mnie nie przeszkadzaj, rozmawiaj. Tam, tam nie kryczy.
Ktoś krzyczy do ciebie.
Co?
Ktoś krzyczy, jakiś widz.
I wiesz, i powiem tobie, że będzie fajnie. Będę mie- mieszkać w bloku. Będzie e, wa- i, i tu wanna jest i wszystko, ale tam będzie i prysznic, i wanna, mówi. Mówi.
A piwnica?
Też wszystko jest.
No wszystko ma, tak?
Tam wszystko jest na ten, na gaz. Tam centralna, centralne ogrzewanie. Wiesz.
To będziesz w piecu palił.
O, czego ktoś tam krzyczy.
No to idź zobacz.